Trzymasz właśnie w ręku dobro z lasu. Ręcznie robione, naturalne i jedyne w swoim rodzaju. Akcja PSIjaciele i spółka to akcja dobroczynna, wspierająca zwierzaki oraz ludzi, którzy poświęcają dla nich życie i zdrowie. Wybierając właśnie ten zestaw, wspierasz razem z nami dziką ostoję pod dębami, azyl dla zwierząt. Każdy zakupiony zestaw to jedzenie, lekarstwa, schronienie, a także bezpieczeństwo dla zwierząt, które przeszły już piekło i mają szansę na spokojne życie w ostoi. Pomóżcie nam budować lepszy świat. Dziękujemy za Waszą wrażliwość. Zespół PSIjaciele i spółka.